Okej, kucyki są coraz bardziej popularne. I widzę, że ludzie strasznie tego nie lubią. Coraz więcej. Czemu? Cześć, to znowu ja, paskuda. Nie, to znowu ty? Tak, to ja. Czego chcesz? Ja nie chcę cię już więcej widzieć w laptopie. Mój przyjaciel mi nie pomaga. Wiesz co, nie powinnaś tak jak inni te nieszczęsne kucyki oglądać. Co dbasz? Przecież musimy być inni. Musimy być oryginalne. No jak to co? Jestem częścią ciebie. Więc musisz być taka jak ja. Albo powinnaś przestać oglądać te kucyki, albo oglądać kucyki. To te stare kucyki, bo stare jest dobre. Tak.
Nope.
Bo tych starych kucyków prawie nikt nie ogląda. Ty chcesz, żeby kreskówko maniaczka przestała oglądać kucyki? A po co? Tego chcesz? Tego kurwa chcesz? Tak. Bo... Oh no.
Boom! Boom!
Headshot!